Cześć! Mówię wam o tym, uprzedzając bieg zdarzeń, abyście uwierzyli, gdy się dokonają. Krótki fragment z Ewangelii Jana, rozdział czternaście, wiersz dwadzieścia dziewięć. Wiersz, w którym przywitamy kolejny piękny dzień, rześki, piękny, słoneczny. Dziś z Gdańska. Nagrywam do Ciebie, byś mógł uwierzyć, że to, co Chrystus mówi, po pierwsze miało miejsce i ma miejsce i mieć będzie. Chrystus do nas dzisiaj mówi, mówię o tym, aby uprzedzie, uprzedzić, uprzedzać bieg zdarzeń, to, co będzie miało miejsce. Co takiego? Jezus zapowiadał, zapowiadał nam, zapowiadał apostołom wcześniej, że umrze, umrze za ludzi, za wszystkich ludzi, którzy w Niego uwierzą. Potem, że zmartwychwstanie, to już jest za nami. Potem, że powróci znowu, by zabrać tych, którzy w Niego uwierzą. To jest przed nami, a mieć będzie mia- miejsce. Ty i ja decydujemy, w której grupie się znajdę. Czy tych, po których przyjdzie, czy ci, którzy zostaną i będą żyli bez Niego. Wspaniałego dnia!